Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft na modach. Dzisiaj, jak mówiłem, mieliśmy się wybrać do tej tam fontanny, co zauważyliśmy w oddali i tak dzisiaj właśnie zrobimy. Więc lajkujcie, subskrybujcie i bez dłuższego przedłużenia zaczynajmy. Dobra, zabrałem ze sobą trochę chleba, bo miałem tylko trzy, więc trochę wziąłem. No i co, idziemy teraz znaleźć tą fontannę, czy co tam było, tam studnia jakaś, co to tam, gdzie to było w ogóle, tam jest. Jestem w ogóle ciekaw, co tam znajdziemy. Drewniana jakaś studzienka, tutaj jakiś pełno węgiel, a to... A dobra, zbiorę, jak już tutaj w sumie jestem, to pozbieram trochę. O, ale ścięło. W sumie zawsze węgiel się przyda. Nie wiemy kiedy. Dobra. Potem zawsze mam problemy, żeby w ogóle znaleźć ten węgiel. To szukam, to pozbieram sobie już go teraz. Już jest. No tu już jest jeszcze kawałek. Co tu cobblestone robi? Dziwne. Aha, tutaj był ten czterolistna koniczynka. Ty, niedźwiedź. On mnie nie zaatakuje? Chyba pierwszy muszę go ja zaatakować. Coś tu nie, no to zwykłe. To jest żelazo? I o, to było żelazo. Spokojnie, niedźwiedź, ja ci tutaj krzywdy nie chcę zrobić. Jestem mile nastawiony do ciebie. Na razie. A tam fajne wysokie drzewa są. Nie wiem, zbiorę sobie tutaj drzewko. Ciekawe. Ale zlagowało to drzewo. Kurde. Dobra, mniejsza z tym drzewem. I ładne róże tu są. Widzę, że mają, że dodali po prostu różne odcienie ogólnie tych różnych krzewów są. Krzaków, tego, kwiatów i tego typu rzeczy nowe odcienie. Tu chyba zwykłe. I tam jest jakaś ogromna dynia i co to jest? Dom jakiś? Czy to taka po prostu dynia postawiona? W środku dyni, nic więcej. Tak, to jest akurat ciekawe akurat. Nie, to jest zwykła dynia.
Tam się kiedyś też wybierzemy. Co to jest? Jakaś miedziana budowla? Nie wiem, to piorun uderza, czy? Kurde, co jest to tak długo jest? Więc zobacz, może coś gdzieś w środku to jest. W co wątpię, ale fajnie by było. Nie, to jest po prostu zwykła miedziana taka, no dobra. Zachowam sobie tą miedź w sumie. Zajrzymy na mapę. Hmm, tu jest jakby jakiś most dziwny. Co jest? Co ta mapa się tak nagle powiększyła z dupy? Dobra, czyli to jest chyba ta fontanna. Tu jest coś. Chodźmy może do tego mostu. Bym pierw poszedł w tamtą stronę gdzieś. Ciekawi mnie, co tam jest. O, kolejna muszla. Nie, to chyba na innym serwerze zbierałem już. Tak, to gdzieś na innym serwerze było. Takich muszelek pełno znalazłem. I o, jest tam jakiś most. Idziemy go zobaczyć. Co tam ciekawego się znajduje. Czy może jakaś skrzynka gdzieś będzie tutaj obok niego? Albo coś. Czy tylko taki zwykły po prostu most na tą wyspę. Tego lasu takiego. Nie, tylko taki zwykły mościk. Bez niczego. Podziurawiony. Nie, dobra, jak tu jesteśmy, to chodźmy do tego lasu zobaczyć. Co tu jest. Wezmę miecz sobie, przygotuję na wszelki już. By wiedzieć, czy czegoś tutaj gdzieś nie ma przypadkiem. <clears throat> Ale tak patrzę, to tu chyba nic za dużo nie znajdziemy. Tam gdzieś była bungalow, to na mapie widzę. Nie, w tym w sumie chyba nic tutaj takiego nie ma. Wejdźmy gdzieś głębiej może. No to chyba tylko zwykły taki las po prostu, taki mały. Czyli ale fajny kolor drzewa mają. Nie, tu chyba nic nigdzie nie widzę. Nie, tu nie ma nic. Się rozglądam, ale nic tu nie widzę bynajmniej. Nie, nic a nic. Jeszcze zaraz mapę włączę, zobaczę, czy czegoś tutaj nie ma. Ale bynajmniej nie widzę nic jakichś tutaj innych struktur, jakichś takich budowli, czegoś. Nie wiem, no pójdę jeszcze zobaczyć tutaj, co to jest w tym miejscu. To jakoś też tak dziwnie wygląda. Poza tym to w sumie nie ma tu nic. Tu jest ta nasza wioska. Dobra, chodźmy tu. W to miejsce. Gdzie tutaj teraz? Zbierać tę trzcinę w sumie. Czemu nie?
O, kolejna muszelka. W sumie skorupa się... Nie, co to jest? Ta, to jest też. Pokażę inny... To? Kurde, to fajne rodzaje są. Teraz zbierzmy sobie tą trzcinę, bo zrobimy sobie farmę. O, kolejna. A to już taką chyba mamy, tak. Fajnie, o, kolejna. No to to mamy już, no. O, to są białe. Ciekawe, fajne muszelki takie. Chyba te żółwie pływają. Nie, co to? Są żółwie? Jo, to chyba żółwie są. No to są żółwie, ale jakieś takie inne. Żółw... O, aha, dobra, dobra. Żółw diamentowy chyba jakiś tak tam coś pisało, nie wiem. Nie zauważyłem, bynajmniej co tam za bardzo pisało, ale dobra. Znajdźmy teraz tą strukturę dziwną, co tam mamy, ona jest gdzieś tam przed nami, tam w tamtą stronę jakoś. Dobra, gdzieś tu. Jest, to jest chyba to, no. Ty, co to jest? Jakieś płonące wieże? Pewnie to będą jakieś strażniki albo ktoś. Nie, ognisko. Co to jest? Dziwne struktury tu się respią, naprawdę. Ognisko losowo w jakimś... Ni to bunkier, ni to... Jakiś posąg to jest coś tego typu. Nic tu w sumie nie ma wokół tego więcej. Ciekawe. Dobra, odkryła się jakaś mapa, nowa część, czy tak w sumie... Tu może coś będzie, a chyba nie, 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 dobra. Wracajmy, bo to tutaj widzę, że nic ciekawego bynajmniej tutaj nie ma. Możemy wrócić chyba już. Dobra, to widzimy się już w domu. Dobra, ja już pomału docieram do wioski, w sumie już dotarłem. Idziemy sobie do domu odłożyć przedmioty i nie wiem. Pójdę chyba zrobić sobie siekierki, pozbieram trochę dre- drewna na budowę jakiegoś domu. Tak to życie możemy tu w jakiejś cudzej chałupie. Mamy już sporo drzewa, ale no więcej by się przydało, więcej, bo to ta marna ilość. Sprawdzę w sumie, czy z miedzi można robić, czy ta modyfikacja dodała miedziane rzeczy. Miedziane te. Jakieś kilofy, miecz, mroźny drewniany miecz. Nie wiem, spróbuję zrobić coś. Przerobię sobie na sztabki. Sprawdzimy. Czy dodali miedziane? Nie, nie ma. Niestety, aha, ale oddajcie mi miedź. I weźmy drzewo. Drzewo, drzewo. Bo co by tu innego wziąć?
Idąc, znalazłem jeszcze sobie to fajne drzewo i jeszcze yy, przed tutaj dojściem zrobiłem sobie jeszcze drugą siekierkę, by, bo coś czułem, że jedna mi by nie starczyła, a więcej tym lepiej. Zebrałem sobie tam jakieś drzewko gdzieś koło chaty i zrobiłem sobie dodatkową siekierkę. No już w sumie jedna zmarnowana, bo jak widać już się zniszczyła po jednym drzewku takim, no ale jednak to było ogromne drzewo. Co ja miałem tutaj poradzić? I tak, no i co? Idziemy, szukamy. Pójdźmy tam zebrać, no to jak dojdę tam, to się zobaczymy. Dobra, doszedłem już tutaj do naszego lasu. Zebrałem po drodze jeszcze trochę mięsa, żeby można było tutaj mieć czym się najeść. Ale ładne ogólnie to drzewo, sekwojowy pień. Dobra. Tu jest pień jeszcze taki mały, bo tych dużych to nie ma sensu niszczyć, bo zanim je zniszczę, to pewnie większość siekiery mi się zniszczy, albo naraz pójdzie i też całe drzewo się nie zniszczy, więc zbieram sobie takie pojedyncze, nie tak grube. No już padło. Chata się jeszcze nie zniszczyła, dobra. Trzeba znaleźć coś innego. Dobra, pozbieram tutaj trochę drzewa i zobaczymy się potem. Dobra, dotarliśmy już pomału do wioski. Mi się udało zebrać trochę drewna. No i po drodze jeszcze trochę trzciny zebrałem. No i co? No i chyba to będzie na razie na tyle na ten odcinek. W kolejnym odcinku chyba będziemy budować już dom, pomału coś robić. Więc no. No dobra, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.